Halo, halo, siemano, witam wszystkich. Mamy dzisiaj 15 grudnia i aż 12 stopni Celsjusza na dworzu, więc trzeba było wziąć motor na spacer. W dzisiejszym programie chciałem przedstawić wszystkim swój nowy motocykl, jakim jest Kawasaki GTR 1400. 305 kg masy własnej, 155 koni mechanicznych i aż 135 Nm momentu obrotowego. Przyspieszenie od 0 do 100 w 3,2 sekundy. Prędkość maksymalna to 280 km na godzinę. Ale chwila, chwila. Nie jest to motor sportowy. Jest to motocykl turystyczny, gdzie producent postawił przede wszystkim na bezobsługowy motor oraz na wygodę. Do napędu tego motocykla został użyty wał kardana. Nie ma mowy tu o żadnym łańcuchu oraz zębatkach, które trzeba czyścić, pielęgnować i wymieniać. Napęd jest generalnie bezobsługowy. Należy tutaj co drugą wymianę oleju wymienić także olej w tylnym wale i generalnie motor jest bezobsługowy. Silnik. Silnik w tym motocyklu jest to wzięta jednostka z modelu ZX-14R, lecz została moc obcięta o 40 koni mechanicznych i został dodany moment obrotowy, tak żeby od najniższych obrotów ten motocykl ciągnął do przodu jak szalony. Jeżeli chodzi o dodatkowe wyposażenie, to mamy tutaj ABS, kontrolę trakcji, system wspólnego hamowania, podgrzewane manetki, elektryczną szybę, która podnosi się oraz opuszcza, oraz system bezkluczykowy. Wystarczy tutaj wcisnąć fob oraz go przekręcić. I w tym momencie motocykl jest gotowy do odpalenia. Przebieg tego motoru to 25 tysięcy mil, co nam daje około 40 tysięcy kilometrów. O czym trzeba tutaj pamiętać? Najważniejsze są luzy zaworowe, które należy wykonać przy przebiegu 50 tysięcy kilometrów. Jest to dość droga czynność, ale bardzo ważna, bo dzięki temu ten silnik będzie w stanie pokonać dziesiątki, jak nie setki tysięcy kilometrów, totalnie bezobsługowy, ponieważ ten motor jest to jeden z najbardziej żywotnych, najbardziej trwałych motocykli, które zostały wyprodukowane w gamie generalnie wszystkich motocykli.
Moim pierwszym motorem turystycznym, jaki chciałem zakupić, było to BMW K1600 GT. Ale im więcej czytałem na temat BMW, tym mniej go chciałem. Do produkcji BMW użyto nowoczesnej technologii, która tak naprawdę nie jest do końca sprawdzona i wytestowana. I bardzo dużo właścicieli BMW ma wielkie problemy z tymi motocyklami. Nie tylko drogi serwis, ale także silnik sprawia bardzo duże problemy. Więc postawiłem na Kawasaki. Jeżeli miałbym porównywać ten motor do samochodu, porównałbym go do Mercedesa W140, do legendarnej Lochy, która robiła miliony kilometrów, która była pancernym, zajebistym, silnym i bardzo męskim samochodem. Tak samo ten model Kawasaki jest bardzo męski, bardzo silny, ciężki i to jest kawał dobrej maszyny. Oczywiście nie jest to motor dla wszystkich. Jest to motor dla ludzi, którzy nie boją się siły, nie boją się masy i mają za sobą już jakieś doświadczenia na motocyklu. Oczywiście tak, gorąco polecam ten model generalnie wszystkim, bo jest to cholernie wygodna maszyna, jest to bardzo trwały motocykl, jest to na pewno sprzęt godny polecenia. A Wam jak się podoba? Życzę wszystkim zajebistego dnia.